Witam Was serdecznie na kolejnej porcji ćwiczeń wzmacniających. Dzisiaj zaczniemy od mięśni brzucha. Zaczniemy od ćwiczenia, które już znacie, tylko je troszeczkę urozmaicimy. Znowu bierzemy szmatki, mogą być to chusteczki, serwetki, ręczniczki, co mamy. I robimy znaną Wam już deskę, tak? Tylko teraz robimy rozkrok, złączyć nogi, przyciągamy. Do tyłu, rozkrok, łączymy, przyciągamy. Do tyłu, rozkrok, złączyć, przyciągamy. Tak robimy cztery serie po czterdzieści sekund i dwadzieścia sekund przerwy. Dlaczego to ćwiczenie? Ponieważ zaangażowane są tu wszystkie partie mięśniowe i już je sobie rozruszamy. Następne ćwiczenie, które będzie wzmacniało nie tylko mięśnie brzucha, ale i nogi, pośladki. Jest to tak zwane ćwiczenie otwieranie, zamykanie. Tak sobie je nazwaliśmy. Otwieramy nogi, łączymy i powolutku w przód. Dłonie mamy pod pośladkami, żeby zabezpieczyć część krzyżową kręgosłupa. Wciągamy brzuch, żeby zaangażować mięśnie poprzeczne brzucha, nie tylko prosty, ale i poprzeczne. I wykonujemy tak cztery serie po czterdzieści sekund. Dla zaawansowanych można wyjść w górę, tak? Łączymy nóżki, wychodzimy i powolutku wracamy. Jeszcze raz wychodzimy, hop i powolutku wracamy. I teraz jest bardzo duża praca mięśni brzucha. Pracują też nogi, tak, ramiona, bo unosimy do góry całe ciało. I tak robimy cztery, cztery razy po czterdzieści sekund, dwadzieścia sekund przerwy. Następne ćwiczenie wygląda następująco. Przyciągamy nogę, ta noga jest też w powietrzu, oderwana od podłoża. Przyciągamy i puszczamy. Wydaje się prostym ćwiczeniem, ale jak czterdzieści sekund będziecie musieli wykonać, wcale nie jest tak łatwo. Trzymamy prościutko. Następnie przyciągamy kolana do siebie przez dwadzieścia sekund. Po dwudziestu sekundach zmieniamy nogę i puszczamy. Puszczamy, trzymamy sobie czterdzieści sekund. Tak, przyciągamy kolana dwadzieścia sekund i zmieniamy nogę. I wykonujemy tak przez czterdzieści sekund.
Następne ćwiczenie jest to tak zwany wózek. Możemy sobie go nazwać jak chcemy. Tak, układamy ręce w ten sposób, palce do y, pośladków, tak. Nogi unosimy w górę i prostujemy. Hop, w przód. I pracujemy tak przez czterdzieści sekund. Tak, można przyspieszyć, kto, kto chce, tak, albo zwolnić powolutku. Hop, hop, hop. Cztery razy po czterdzieści sekund, dwadzieścia sekund przerwy. Przyciągamy nóżki do siebie, rozciągamy się troszeczkę, tak, oddychamy i do zobaczenia.